Gotowi?
No jak?
Tak.
To jest.
No, no to tak jak poprzednio, na zero jedziemy. Uwaga. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Ty bo ty nie, dzięki za sprawę, witam.
No i ruszyli, ruszyli powoli, powoli, tutaj spokojnie.
Dawaj, Bartoszu!
Myślisz, że najważniejszym wejściem w streamek jest G T A R P? Nie.
O, <laughs> tutaj jakiś wariat na drodze, wariat na drodze!
Co się dzieje? Podpalają!
Niszczy w ogóle cały, cały turniej, to jakiś podpalacz! Arsonista tutaj się w, wdarł na tor.
Ja pierdolę, już niszczyciel światów wleci.
Chyba tutaj...
Dzień dobry, Uber. Ja na Grochowską. A, pan nie z Polski. Yy, ja haczu jechać ku Grochowska ulica.
Stop globalnemu ociepleniu!
Yy, po rusku też nie gada. Yy, Gama Joba. Yy, Haczapuri. Tbilisi Haczapuri.
Wkurwiłeś mnie. Ty masz kurwa...
Siema, ja Uberem jadę.
A!
Jestem aktywiszczem!
E, słuchaj, dojeżdżam Uberem na
Ostatnie pokolenie, ostatnie pokolenie!
Pokolenie na torze!
protestach jak aktywiści, więc się liczy.
Ostatnie pokolenie na torze!